Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Nowakowski i chciałem serdecznie podziękować organizatorom i fundacji za zaproszenie na dzisiejszy wykład. Przedmiotem dzisiejszego spotkania z Państwem będą ścieżki postępowania w profilaktyce zakażeń wirusem brodawczaka ludzkiego. Wirusy brodawczaka ludzkiego lub bardziej poprawna nazwa ludzkie wirusy brodawczaka należą do dosyć szerokiej rodziny wirusów występujących także u innych organizmach. Natomiast u człowieka zidentyfikowano około dwustu typów. Dzielimy je na rodzaje, gatunki, typy, o których dzisiaj będziemy mówić, czy inaczej genotypy oraz warianty. W tabeli po stronie lewej widzicie Państwo wymienione kilkadziesiąt genotypów wirusów ludzkiego brodawczaka, z których zaznaczone na zielono najczęściej wywołują zmiany brodawkowate, natomiast oznaczone kolorem czerwonym to genotypy uznane za rakotwórcze przez Światową Organizację Badań nad Rakiem. Ich materiał genetyczny składa się z podwójnej helisy D N A, która jest otoczona swoistą otoczką białkową zwaną kapsydem i białko oznaczone jako L jeden zostało użyte do produkcji szczepień przeciwko temu wirusowi, o których dzisiaj będziemy mówić. Zakażenia H P V należą do najczęstszych, a według niektórych danych są najczęstszymi mikroorganizmami czy zakażeniami przenoszonymi drogą kontaktów płciowych. W niektórych populacjach u kobiet poniżej dwudziestego piątego roku życia częstość zakażeń przekracza nawet kilkanaście czy kilkadziesiąt procent. Następnie z wiekiem występowanie tych zakażeń spada, osiągając minimum w okolicach czterdziestego piątego, pięćdziesiątego czwartego roku życia, gdzie ten odsetek zakażonych kobiet sięga kilku procent. Jak Państwo widzicie, spektrum chorób związanych z zakażeniami H P V jest dosyć szerokie i jest przedmiotem zainteresowania różnych dziedzin medycyny. Natomiast my dzisiaj skupimy się głównie na profilaktyce zakażeń H P V, które wywołują zmiany nowotworowe. Rocznie na świecie ocenia się, iż około blisko dwadzieścia milionów osób zachorowuje na nowotwory. Około dwa miliony dwieście tysięcy przypadków z tych, z tych schorzeń jest związanych z zakażeniami mikroorganizmami. Jedna trzecia wśród tych jednostek chorobowych to nowotwory związane z zakażeniem wirusem brodawczaka ludzkiego.
Rak szyjki macicy jest czwartym pod, czwartym pod względem częstości nowotworem występującym u wszystkich kobiet na świecie. Jest to unikalny nowotwór, dlatego że uważa się, iż blisko dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich zachorowań na raka szyjki macicy jest związanych z zakażeniem wirusem brodawczaka ludzkiego. W Polsce rak szyjki macicy plasuje się na ósmym miejscu wśród chorób nowotworowych u, u kobiet. Według danych Krajowego Rejestru Nowotworów za rok dwa tysiące dwudziesty blisko dwa tysiące kobiet zachorowało i ponad tysiąc pięćset kobiet zmarło z powodu tego schorzenia. W dwa tysiące dziesiątym roku w The Lancet Oncology ukazała się największa dotychczas analiza dystrybucji, czyli częstości występowania genotypów wirusa brodawczaka ludzkiego w materiale raka szyjki macicy. W tym projekcie brały udział także polskie ośrodki. Przebadano ponad dziesięć tysięcy przypadków zachorowań na raka szyjki macicy i stwierdzono, iż genotypy szesnasty i osiemnasty H P V są odpowiedzialne za ponad siedemdziesiąt procent wszystkich zachorowań na ten nowotwór. Dwa lata wcześniej w, na podstawie materiału zgromadzonego w Centrum Onkologii Instytucie w Warszawie uzyskano także podobne dane i wykazano, że w Polsce genotypy szesnaście i osiemnaście <clears throat> odpowiedzialne są za blisko osiemdziesiąt procent zachorowań na raka szyjki macicy. Bardzo podobne dane, a w zasadzie potwierdzenie tych danych uzyskaliśmy na materiale pochodzącym z ośrodka lubelskiego i ośrodka krakowskiego, gdzie przebadaliśmy około dwustu przypadków zachorowań na raka szyjki macicy i zaawansowane stany przedrakowe szyjki macicy. Potwierdziliśmy, iż genotypy szesnasty i osiemnasty były odpowiedzialne za osiemdziesiąt procent zachorowań na raka szyjki macicy w tych lokalizacjach w Polsce. Proszę Państwa, z całą mocą należy podkreślić, iż nie wszystkie zakażenia wirusem brodawczaka prowadzą do rozwoju nowotworów. Wręcz przeciwnie, ogromna większość tych zakażeń ulega samoistnej regresji pod wpływem działania układu immunologicznego z biegiem lat, a tylko niewielki odsetek prowadzi do progresji zmian komórkowych i rozwoju nowotworów, w tym przede wszystkim raka szyjki macicy. Z całą mocą należy także podkreślić, iż jest to proces długotrwały. Ocenia się, iż od zakażenia wirusem do powstania inwazyjnej postaci nowotworu, czyli takiej, która daje przerzuty, może naciekać sąsiadujące narządy, mija co najmniej dziesięć lat, a czasem nawet kilka dekad. Rozwój raka szyjki macicy został bardzo dobrze poznany i wiemy, że jest poprzedzony występowaniem tak zwanych stanów przedrakowych czy zmian śródnabłonkowych. Mogą one być wykrywane w badaniach przesiewowych, natomiast w zakresie profilaktyki pierwotnej, o której mówimy dzisiaj, możemy działać jeszcze wcześniej, zapobiegając oddziaływaniu czynnika sprawczego, czyli wirusa brodawczaka ludzkiego, na komórki szyjki macicy. Proszę Państwa, są dwie główne ścieżki, czy dwie główne strategie postępowania w profilaktyce zakażeń H P V i konsekwencji zakażeń tym, tym wirusem, czyli przede wszystkim szczepienia ochronne, o których mówimy dzisiaj, ale także badania przesiewowe, czyli wczesne wykrywanie zmian przedrakowych szyjki macicy i ich leczenie, o których dzisiaj niestety ze względu na brak czasu mówić nie będziemy. Od kilkunastu lat, a w zasadzie od dwa tysiące szóstego roku, bo wtedy została zarejestrowana pierwsza szczepionka przeciwko H P V, dysponujemy tym orężem, który, które należy do jednej, jednej z najbardziej skutecznych metod profilaktyki w onkologii. W tej chwili na rynku europejskim zarejestrowane są trzy produkty, które różnią się składem antygenowym oraz adiuwantami, czyli systemami, które mają wzmacniać odporność immunologiczną, wzmagać reakcję humoralną, czyli produkcję przeciwciał odpornościowych przeciwko wirusom brodawczaka ludzkiego. Proszę Państwa, kluczowym zagadnieniem i niestety nadal zupełnie niepotrzebnie wzbudzającym największe kontrowersje jest bezpieczeństwo szczepień. Należy z całą mocą podkreślić, iż szczepionki przeciwko H P V należą do najbardziej przebadanych pod względem bezpieczeństwa szczepionek na świecie i dotychczas w ponad dwudziestoletniej obserwacji, bo pierwsze badania kliniczne rozpoczęły się w roku dwutysięcznym nad szczepionką monowalentną, nie wykazały żadnych odległych, poważnych skutków niepożądanych. Odczyny poszczepienne, które występują po wszystkich szczepieniach, także po szczepieniach H P V, są krótkotrwałe, przemijające, najczęściej dotyczą bólu, odczynu zapalnego w miejscu podania szczepionki. Czasem utrzymuje się gorączka czy ogólne zmęczenie przez dzień czy dwa, ale są to niegroźne i naj-, najczęściej szybko przemijające objawy. Drugim istotnym elementem, o którym mówimy w aspekcie szczepień ochronnych, jest ich skuteczność. Tu także było wiele wątpliwości na samym początku, dlatego że Rozwój zmian przedrakowych trwa dosyć długo. Oczywiście w badaniach klinicznych nikt nigdy nie obserwowałby pacjentki do momentu zachorowania na raka szyjki macicy po to, aby udowodnić skuteczność tych szczepień, ale proszę Państwa, oprócz badań klinicznych dysponujemy już kilkunastoletnimi obserwacjami całych populacji dziewcząt zaszczepionych przeciwko H P V. Jako jedna z pierwszych publikacji ukazała się praca opublikowana w bardzo prestiżowym New England Journal of Medicine, pochodząca ze Szwecji, w której to przed, szczepienia ochronne wprowadzono przed dwa tysiące dziesiątym rokiem i udowodniono, iż dziewczęta szczepione za młodu jako trzynastolatki i młodsze miały o blisko dziewięćdziesiąt procent mniejsze ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy, kiedy wchodziły, wchodziły w, no, w dorosłe życie i były już objęte badaniami przesiewowymi. Bardzo podobne wyniki uzyskali Anglicy i zostały one opublikowane w nie mniej prestiżowym The Lancet i wskazują nawet na blisko dziewięćdziesięciosiedmioprocentowe ryzyko zachorowań-, redukcji zachorowania na zaawansowane stany przedrakowe i blisko dziewięćdziesięcioprocentową redukcję zachorowania na raka szyjki macicy, w tym przypadku z użyciem szczepionki dwuwalentnej w populacji Angielek. W dwa tysiące dwudziestym roku Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła globalną strategię dla przyspieszenia eliminacji raka szyjki macicy jako problemu zdrowia publicznego. W ramach tej strategii zaleca wszystkim krajom objęcie dziewię-, minimum dziewięćdziesiąt procent populacji dziewcząt do piętnastego roku życia szczepieniami przeciwko H P V, objęcie siedemdziesiąt procent populacji skutecznymi badaniami przesiewowymi w kierunku raka szyjki macicy oraz objęcie dziewięćdziesiąt procent kobiet ze zdiagnozowanymi zmianami przedrakowymi i rakiem szyjki macicy skutecznym leczeniem. Szczepienia przeciwko H P V znalazły także swoje miejsce w zapisach Narodowej Strategii Onkologicznej. Te szczepienia miały się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie miało nastąpić rozpoczęcie szczepień u dziewcząt, a także od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku miało się rozpocząć szczepienie chłopców w Polsce. Uchwałą Rady Ministrów z grudnia zeszłego roku zmieniono harmonogram realizacji części zadań w ramach Narodowej Strategii Onkologicznej i rozpoczęcie szczepień zarówno u dziewcząt, jak i u chłopców wyznaczono na aktualny rok. Z zapowiedzi ministerstwa wiemy, iż ma to nastąpić, rozpoczęcie programu szczepień przeciwko H P V ma nastąpić pierwszego czerwca. Także w roku ubiegłym opracowano i opublikowano łączne, bardzo interdyscyplinarne rekomendacje kilku istotnych towarzystw naukowych w polskiej medycynie właśnie w zakresie szczepień przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego. Ze względu właśnie na tę interdyscyplinarność te rekomendacje ukazały się drukiem w siedmiu czasopismach naukowych z różnych dziedzin medycyny w Polsce, między innymi w periodykach z zakresu ginekologii czy onkologii, ale także w czasopismach dedykowanym, dedykowanym lekarzom podstawowej opieki zdrowotnej, którzy przecież będą realizować ten program szczepień przeciwko H P V, oraz w, w periodykach o profilu pediatrycznym. Oczywiście nie zdołamy kompleksowo omówić wszystkich zapisów tych rekomendacji, ale postaram się przytoczyć Państwu tylko kilka kluczowych. Mianowicie szczepienia przeciwko H P V powinny zgodnie z definicją W H O stanowić integralną część kompleksowej profilaktyki raka szyjki macicy w Polsce. Umożliwiają one także zmniejszenie zachorowalności na inne choroby, które są związane etiologicznie z H P V. Priorytetową grupą do szczepień powinny być osoby pomiędzy jedenastym a trzynastym rokiem życia i tak faktycznie się stało. Według zapowiedzi ministerstwa program, który się rozpocznie, będzie, będzie dedykowany dwunasto- i trzynastolatkom. Zalecamy oczywiście, gdyby były na to środki, starsz-, szczepienia tak zwane wychwytujące w starszych grupach wiekowych. Natomiast należy dążyć do tego, aby szczepienia przeciwko H P V stały się rutynowym elementem programu szczepień ochronnym, ochronnych w Polsce. Populacyjne szczepienia przeciwko H P V powinny być realizowane, i tak zapowiedziano, w ramach obowiązujących, sprawdzonych rozwiązań organizacyjnych, czyli w podstawowej opiece zdrowotnej, celem jak najszerszego objęcia docelowych kohort. Wybór produktu do realizacji szczepień w Polsce powinien zostać oparty na rzeczowej analizie farmakoekonomicznej, która uwzględnia między innymi dane z badań klinicznych w zakresie skuteczności, także inne elementy kliniczne, ale także cenę produktu. Te zapisy zaleceń, o których Państwu mówiłem, zostały częściowo uwzględnione przez Agencję Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji i według opinii Rady Przejrzystości z grudnia zeszłego roku decydującym elementem w wyborze produktu na polskim rynku do realizacji programu szczepień będzie cena.
Proszę Państwa, jako całe środowisko medyczne, interdyscyplinarne, skupiające wakcynologów, pediatrów, lekarzy rodzinnych, ginekologów, ginekologów onkologów, specjalistów z zakresu zdrowia publicznego, wszystkich, którzy wzięli udział w przygotowaniu tych rekomendacji, uważamy naszym zdaniem kluczowym elementem dla sukcesu realizacji szczepień przeciwko H P V w Polsce będzie szeroko pojęta edukacja na różnych poziomach. Dziękuję Państwu za uwagę.